Zła Ania urządza imprezę w domu Ani.
Ja nie mogę, ale nudy w tym domu. Nie mogę w to uwierzyć, że dostałam karę od mojej dobrej Anny za to, że próbowałam pobić Alberta Plotagona tylko po to, że zmienił swojego awatara na wakacyjnego awatara. Obiecałam, że to się więcej nie powtórzy. Ale do rzeczy, co tu porobić w ten nudny i upalny dzień. Muszę się zastanowić. Już wiem, co zrobię. Zamierzam urządzić imprezę w domu mojej dobrej Ani, gdy ta ona jest na wyjeździe z Marleną na 2 tygodnie. W ten sposób na pewno się nie znudzę i nikt mnie nie przyłapie, że urządziłam imprezę w tym domu. Tak więc, nie przedłużając, zróbmy to. Ale najpierw muszę zadzwonić do moich przyjaciół, aby ich zaprosić na moją imprezę w domu Ani. No więc, zaczynam dzwonić. A pierwszą osobą, którą zadzwonię najpierw jest Zły Megalodon.
Halo, tu mówi zły megalodon. Z kim rozmawiam?
Cześć Zły Megalodonie, tu Zła Ania. Dzwonię do ciebie, aby cię poinformować, że właśnie urządzam imprezę w moim domu o godzinie 16. Przyjdziesz tu, będzie dużo zabawy.
Oczywiście, że tak. Przyjmuję twoje zaproszenie. Będę tak szybko, jak mogę.
Super, no to, widzimy się niebawem. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dobrze, to teraz zadzwonię do drugiej osoby, którą bardzo dobrze znam, to Zła Eleonora. Tak więc, dzwonimy do niej.
Halo, tu zła Eleonora przy telefonie. Z kim mam przyjemność?
Cześć Zła Eleonoro, tu Zła Ania. Dzwonię do ciebie, aby cię poinformować, że właśnie urządzam imprezę w moim domu o godzinie 16. Przyjdziesz do mnie, będzie tam mnóstwo zabawy.
No jasne, że przyjdę. W końcu to przecież twoja impreza. Będę tam za niedługo.
Cudownie, no to, widzimy się później. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Dobra, to teraz zadzwonię do ostatniej trzeciej osoby, którą też dobrze znam, jest gangster Bartosz. No więc, dzwonię.
Halo, tu gangster Bartosz przy telefonie. Kto mówi?
Witaj gangsterze Bartoszu, tu Zła Ania. Dzwonię do ciebie, aby cię poinformować, że właśnie urządzam imprezę w moim domu o godzinie 16. Przyjdziesz na moją imprezę, będzie tam dużo zabawy i uśmiechu.
No oczywiście, że przyjdę. Uwielbiam imprezy. Przyjmuję twoje zaproszenie.
Świetnie, no to, widzimy się później. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dobrze, skoro już zadzwoniłam do moich przyjaciół na moją imprezę, to teraz muszę to wszystko przygotować, zanim oni przyjdą do mojego domu i nici z mojej imprezy.
Tak więc, nie traćmy czasu, tylko zabierajmy się do roboty.
Pół godziny później.
Super, udało mi się wszystko przygotować na moją dzisiejszą imprezę, która zacznie się niebawem. Ależ jestem podekscytowana. Oho, słyszę dzwonek do drzwi. To pewnie moi przyjaciele. Tak więc, idę otworzyć drzwi.
Cześć, zła Aniu, miło cię poznać.
Cześć zła Aniu, jest mi bardzo miło, że cię mogę poznać.
Cześć, zła Aniu, fajnie, że mogę cię poznać.
Cześć zły Megalodonie, zła Eleonoro i gangsterze Bartoszu. Bardzo się cieszę, że mogę was poznać. Dobrze, że przybyliście na czas. Bo już wybiła 16, a to oznacza, że czas urządzić imprezę. To co, jesteście gotowi dać czadu?
Tak, zła Aniu, jestem gotowy dać czadu.
Ja też jestem gotowa dać czadu.
Ja również jestem gotowy dać czadu.
No to lecimy. Imprezę czas zacząć. A więc, włączam muzykę.
Tymczasem u mnie w domu.
Co? A skąd dochodzą takie dźwięki? Kto głośno tak puszcza muzykę koło mojego domu? Nie mogę odpocząć w takim hałasie. Muszę sprawdzić, kto tak głośno puszcza muzykę i dowiedzieć się, kto jest sprawcą tego puszczenia głośnej muzyki. Tak więc sprawdzam. Aha! Wiedziałem, że to zła Ania. To ona puściła głośną muzykę w swoim domu i pewnie urządza wielką imprezę. O nie, tak tego nie zostawię. Muszę jak najszybciej przerwać tą imprezę i z nią poważnie pogadać. Tak więc idę tam do niej.
Ale fajną imprezę zorganizowałaś, zła Aniu. Mogę tak potańczyć nawet przez cały dzień.
Dziękuję, zły Megalodonie. Bardzo mnie to cieszy, że wyraziłeś dobrą opinię na moją imprezę.
Stop! Nie tak szybko. Zła Aniu, zatrzymaj tą muzykę. Już. Musimy poważnie pogadać.
Nie ma mowy, nie zatrzymam tej muzyki, bo ponieważ moja impreza trwa dalej i nie będziesz mi rozkazywał, co mam robić. A teraz wyjdź z tego domu, bo nie jesteś zaproszony na tą imprezę.
Powiedziałem, zatrzymaj tą muzykę. Nie będę dwa razy tego powtarzał.
No dobrze, dobrze, już zatrzymuję tą muzykę. Nie podnoś głosu.
Dziękuję. A teraz, zła Aniu, mogłabyś mi wytłumaczyć, dlaczego puściłaś głośną muzykę w twoim domu i dlaczego zorganizowałaś imprezę w tym domu? I dlaczego jeszcze zaprosiłaś gangstera Bartosza i swoich złych klonów do tej imprezy? Możesz mi to jakoś łaskawie mi wytłumaczyć?
Bo ponieważ byłam sama w tym domu, bo moja dobra Ania wyjechała z Marleną na wakacje przez 2 tygodnie i nie miałam co robić w tym domu, więc dlatego postanowiłam, że zorganizuję imprezę właśnie tutaj i zaprosiłam moich złych klonów i gangstera Bartosza, aby ze mną potańczyli na tej imprezce i świetnie się ze mną bawić.
Ale czy ty nie zdawałaś sobie sprawy, że ta muzyka była bardzo głośna i nawet słyszałem w dal twoją muzykę w moim domu? I nie wiesz, że ja tutaj mieszkam obok ciebie gdzieś tam dalej w tym mieście? Nie wiedziałaś o tym?
O kurcze, nie wiedziałam, że usłyszałeś tą głośną muzykę w moim domu. Nawet się nie zorientowałam, że ty mieszkasz w tym mieście.
No ale teraz już wiesz, zła Aniu. No niestety, zła Aniu, nie mam innego wyboru, ale będę musiał cię ukarać na tydzień za to, co zrobiłaś tutaj w tym domu. A teraz posprzątaj to wszystko to, co postawiłaś na salonie, a potem pójdź do swojego pokoju i przemyśl sobie, co dzisiaj zrobiłaś. I jeszcze powiem Ani, kiedy ona wróci w mieście i powiem jej, co ty zrobiłaś w jej domu. Powinnaś się wstydzić za to, co zrobiłaś.
No dobrze, dobrze, jak tak mówisz, już idę to wszystko posprzątać w salonie.
A co do was, zła Eleonoro, zły Megalodonie i gangsterze Bartoszu, idziecie ze mną do waszych domów i ja powiem waszym dobrym klonom, co chcieliście zrobić tutaj w tym imprezie. I jeszcze powiem gangsterowi Bartoszowi, dlaczego ma nie robić tych rzeczy w swoim domu. Idziemy, nie mamy czasu do stracenia. No już, raz, dwa.
No nie, wiedziałam, że zorganizowanie mojej imprezy w moim domu to jest mega zły pomysł. I jeszcze Mikołaj musiał odprowadzić moich przyjaciół prosto do ich domów, a ja muszę sama to wszystko posprzątać w salonie, zanim dobra Ania tu wróci z wakacji i jeszcze dostałam tydzień kary za to, co zrobiłam dzisiaj. To jest najgorszy dzień w moim życiu. Ale i tak kara mnie nie interesuje.